Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dzisiaj pokażę Wam te oto saszetki z najnowszych minifigurek kolekcjonerskich. Jak widzicie, na opakowaniach mamy dużo wspaniałych postaci z Disneya. Postać, na którą najbardziej polowałbym, byłaby to tutaj Pocahontas. Zobaczymy, co nam się w środeczku trafiło. Użyjemy do tego, do przecięcia takiego specjalnego urządzenia, normalnie używanego do cięcia papieru, i sobie przycięłem, proszę Was, pierwszą saszetkę. I patrzymy, moi drodzy, co jest w środku. O, już widzimy, że jest ciekawie. Moi drodzy, pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to to, że mamy tutaj taką piękną podstawkę Disney 100, na której bardzo wyraźnie jest widoczne, że to jest podstawka ze specjalnej serii. Drugą rzeczą, którą rzuca mi się w oczy, jest bardzo ładny piesek. Jest to piesek właśnie z filmu Coco, którego tutaj mamy. I to, co jest charakterystyczne dla tej figurki, po czym możemy ją wyczuć, to jest to, że ma dwie główki. Z tego, co się orientuję, jedyną inną figurką, która ma dwie główki tutaj, będzie figurka Pinokia. Pinokio, moi drodzy, ma dwie główki również, bo ma główkę swoją i główkę tej oto rybki, w sensie tak naprawdę rybkę nadrukowaną na główce. Natomiast jak wyczujecie dwie główki i żadna z tych główek nie będzie miała nosa, to znaczy, że to jest ta figurka. Słuchajcie, zaraz sobie zobaczymy, jak ona wygląda dokładnie, ale najpierw otworzymy sobie jeszcze drugą saszetkę. Powiem wam, no jest to jedna z najciekawszych serii minifigurek, jakie ostatnio wyszły. No bo też jest to seria, w której jest aż 18 figurek do zebrania, a nie 12, jak było w większości poprzednich serii. Więc teraz otwieramy i sobie patrzymy, co tutaj jest, moi drodzy. I proszę Państwa, tutaj znalazłem woreczek. I mamy myszkę Miki, jedną z głównych postaci, bardzo ładnie to wygląda. Jak sobie spojrzycie, to bardzo ładnie to wygląda. A wszystko zobaczymy na raz, dwa, trzy, pstrykamy. A oto nasza pierwsza minifigurka, czyli sama myszka Miki, nasz główny bohater. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem, cudownie prezentuje się ta podstawka figurki, ale jeszcze lepiej prezentuje się właśnie myszka, która ma tutaj taką wykonaną z wielu kolorów plastiku twarzyczkę razem z czapeczką, która wygląda naprawdę nieziemsko. Czegoś takiego jeszcze w żadnym zestawie Lego nie było, chociaż sama myszka Miki się wielokrotnie pojawiała. Mamy tutaj też właśnie nadrukowany gwiazdozbiór razem z księżycem. Mamy oczka nadrukowane. Z jakiegoś powodu tutaj z tyłu, jak sobie spojrzycie, jest taki odprysk, ale wydaje mi się, że to nie jest odprysk farby, tylko Raczej element tego plastiku, który został użyty do tej twarzy. Z tyłu widzimy piękny, srebrzysty nadruk. Spodenki są wykonane też z dwóch rodzajów plastiku. Widać, jak technologia LEGO poszła do przodu. To wszystko jest bardzo ładnie z przodu nadrukowane. Delikatnie, bardzo delikatnie z przodu widać rzeczywiście, że tam jest ciemniejszy plastik pod tym nadrukiem, ale w porównaniu z tym, jak kiedyś LEGO miało problemy z drukowaniem rzeczy na czarnym, no to słuchajcie, jest niebo a ziemia. Mamy tutaj też bardzo ładnie nadrukowany tors z przodu. No i ten element w postaci miotły zamiast różdżki, co jest bardzo zabawną i fajną rzeczą. Więc moi drodzy, ja jestem z całości bardzo, ale to bardzo zadowolony. Mamy też wiaderko. Jak ktoś nie miał wiaderka Lego, no to sprawa jest 10 na 10. A następną figureczką, która ma identyczną podstawkę, jest ta figurka. Tak, wiem, trochę nie spodziewaliście się tego wyglądu, bo na wszystkich ujęciach on ma inną twarz. I to jest właśnie niesamowite, że ten ziomek może występować w takiej zwykłej wersji, którą tu widzicie. I on ma jeszcze, moi drodzy, z tyłu alternatywną twarzyczkę. Czekajcie, czy mi się wydaje? A nie, on ma po prostu charakterystycznego pryszcza najwyraźniej, z przodu i z tyłu zarówno. No, tak, to najwyraźniej nie jest wada na druku, tylko nasz bohater ma charakterystycznego pryszcza z przodu i z tyłu. Natomiast tak, więc mam, nie dość, że mam jedną dwustronną główkę razem z takimi ładnymi, klasycznymi włoskami Lego, no to jeszcze mamy drugą dwustronną główkę nadrukowaną na czarnym z jednej i z drugiej strony, więc moi drodzy, z tych wszystkich wybieram ten oto wariant, moi drodzy, i zamiast włosów wybieram kaptur i kurczę, bardzo ładnie, prezentuje się to bardzo ładnie. Do tego dostawiamy pieska, którego wam już przed chwilą pokazywałem, tak? Piesek jest naprawdę super, jest bardzo przekonujący, chociaż z jakiegoś powodu na instrukcji on sprawia wrażenie nieco jaśniejszego, jeżeli sobie spojrzycie. I szczerze wolałbym, gdyby on był odrobinę jaśniejszy, taki zwykły brązowy legowy, a nie dark brown, ponieważ, no powiem wam, no tutaj ciężko ten nadruk czarny widać. No i jeżeli ktoś myśli, że o czymś zapomniałem, no to jak najbardziej ma rację, no bo ma tutaj też instrument muzyczny. Więc można powiedzieć, że to jest naprawdę bogata figurka. I tak jak ludzie narzekają, że te figurki są coraz droższe, no to tak w tym przypadku, kurczę, warto. Warto, bo mamy i postać, i te króciutkie nóżki, o których nie wspominałem, które są względną nowością, i tyle tych akcesoriów. Super, super sprawa. Podsumowując mój kontakt z tymi figurkami, moi drodzy, Tę batalię między tymi dwoma figurkami wygrywa zdecydowanie nasz bohater z filmu Koko. On jest dużo ciekawszą postacią niż Myszka Miki. Natomiast obie postacie mają takie same fajne podstawki i w sumie jakbym je trafił losowo, to z obu bym się tak samo cieszył. Pozwolę sobie jeszcze dla osób zainteresowanych tematem omówić całą serię po kolei i powiedzieć swoje trzy grosze, co sądzę o każdej figurce. Więc tak, Oswald, moi drodzy, jest to postać, która kiedyś powstała jeszcze przed myszką Miki. To było już prawie 100 lat temu pewnie, kiedy on się pojawił po raz pierwszy. No i słuchajcie, no świetna, świetna postać, bardzo zapomniana. Nawet z tego co wiem, bodajże w jednej grze Disneya był wątek, że była jakaś maskotka Oswalda na śmietnisku. No i cieszę się, że ta postać, która jest zapomniana, teraz wraca do łask. Tym bardziej, że moim zdaniem no myszka Miki jest już bardzo oklepana, więc fajnie by było coś nowego czasem pokazać. Królik Oswald jest na plus. Nasz Pinokio to jest postać, którą ja mogłem mieć w tych figurkach, no bo sobie pomacałem te w saszetunie. No i słuchajcie, strasznie ludzie krytykują to, że on ma ten nos, nie? Jak widzicie sobie tutaj, on ma nosek i minifigurki Lego nie mają zwykle takich rozwiązań. Ja też proponowałem alternatywę w pewnym momencie, jak rozmawialiśmy z Adamem, moim przyjacielem, żeby zamiast tego noska miał dziurę w głowie, jeśli już chcą koniecznie coś mieć, do której można przyczepić patyczki Lego różnej długości, żeby on mógł mieć różnej długości nos, wtedy chociaż ten nos by rósł i to zaznaczenie nosa miałoby większy sens. Mamy świerszcza z Pinokia, ładnie wykonany, ale trochę ginie wśród tej bardzo ciekawej kolekcji. Mamy dwie postaci z Księżniczki i Żaby, Złola i pozytywną bohaterkę, również bardzo ładnie wyglądającą. Tą dziewczynę bardzo bym chciał mieć chociażby dla tego diademu, który występuje tutaj w nowym kolorze, ale żabka limonkowa o dziwo też nie występowała, chociaż możecie myśleć, że żabki już były w wielu kolorach, były w naprawdę wielu, ale w tym akurat nie, więc tą figurkę bardzo chcę. Ten złol też jest taki bardzo demoniczny i myślę, że nadaje się do bardzo wykorzystania w wielu kwestiach. Mam tutaj też złą królową. No ona mnie niezbyt rusza, ale już nasza księżniczka jest bardzo ładna, też jest na liście do zdobycia. Mulan. Dla fanów Mulan super, ja jakimś wielkim fanem Mulan nie jestem, więc raczej tą figurkę pominę, no chyba że uda mi się dorwać całą serię do zrecenzowania, to pokażę wam całą serię wtedy razem z Mulan.
Tutaj mamy, moi drodzy, chyba top 1 figurkę według większości osób, czyli właśnie postać powiązaną z filmem Coco. Niestety nie pamiętam jej imienia, natomiast sami widzicie, że wykonana jest zabójczo dobrze, ma po prostu te piękne nadruczki, wszystko jest białe, z detalami, srebrzyste, super sprawa. Pocahontas kocham, no i ma trzy listki w różnych kolorach, żeby nawiązać do właśnie tego, że tutaj była taka fajna pioseneczka Pocahontas w tej bajce. Jeżeli ktoś z Was jakimś cudem nie oglądał Pocahontas, naprawdę warto nadrobić, szczególnie w polskiej wersji dubbingowej jest to naprawdę jeden z lepszych filmów Disneya, jaki widziałem. Filmem Disneya mojego dzieciństwa jest też film 101 Dalmatyńczyków. Mamy tutaj właśnie Dalmatyńczyka razem z Cruellą de Mon. I o ile Dalmatyńczyk jest nową rzeczą i jest naprawdę fajny, chociaż mi nie do końca podoba się to wcięcie w Dalmatyńczyku, o tyle Cruella de Mon nie wyszła najlepiej. Wydaje mi się, że posłużyłoby jej, gdyby miała na przykład dłuższe nogi albo jakoś lepiej zaznaczoną sukienkę. Coś mi w tej figurce po prostu nie pasuje. Jakbyście próbowali ją wyczuć, to charakterystycznym elementem jest to, że ona ma tutaj taki element w ręce, który jest z jednej strony zaokrąglony, a z drugiej strony jest kwadratowy. No to raczej często się w figurkach nie zdarza i tylko tu występuje coś takiego. Pozostałe postaci, które mają jakieś takie akcesoria w ręce, to mają okrągłe. W sensie one są z każdej strony okrągłe. Widzicie na przykład ten pan, Pocahontas i tak dalej. No i tu mamy dwie postaci z Robin Hooda, bardzo mi się podobają. Chcę pana Robin Hooda. Tu mamy Stitcha z Lilo i Stitch, świetnie wykonana figurka. Tu mamy bohatera, za którym ja zdecydowanie nie przepadam. Jest to Beymax. No i na koniec mamy lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie. No i zdecydowanie najpiękniejsze jest tu lusterko. Samej królowej nie potrzebuję mieć, chociaż ma ładną koronę, ale lusterko jest 10 na 10. Mam nadzieję, że zweryfikuję swoje opinie na temat tych figurek, robiąc dla Was pełną recenzję wszystkich figureczek i że uda mi się takowe rzeczy zdobyć. Na razie nie mam pewności, więc opisałem to Wam teraz. Dziękuję, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy taki format omówienia serii minifigurkowych, gdzie się przyglądam dokładniej dwóm figurkom i wszystkie pozostałe opisuję, Wam się podoba. Pamiętajcie, żeby tam w komentarzach napisać jakąś ciekawą opinię, na przykład, która z tych figurek Wam się najbardziej spodobała. Komentować, subskrybować i do zobaczenia już w następnym materiale. Jutro omówimy sobie losową figurkę z Super Mario, więc myślę, że też będzie fajnie. Pa!